Listen, Tommy, I have a delicate job for you. I don't know anyone else who could do it better than you. You're a good driver, and you have experience. Well, to make it simple, tomorrow all the best motors are going to race at the city track. And I bet on one kid who's been a favorite up until now. I helped him along in his career a little. I like fast cars, and I said to myself that I could make back a little on that investment, you understand. And then Ralphie starts saying that some European has come over, and his car is certain to win. Ralphie knows cars. He's real good with them. But otherwise he's a complete moron. What, he couldn't have told me before I bet on the kid? But still, what the hell is a guy God knows from where doing here? These are American races. Me and the consigliere here were thinking about what to do, because a lot of our boys have bet the same as me, and they certainly wouldn't be happy if they lost their dough. And how would that make me look? Like an old idiot. Tommy, I can't let that happen. We thought with our consigliere about what to do with it. If something happens to him, that's no way. It won't be fair play. I won't enjoy my winning at all. Ralph told me that he knows a guy who guards the racetrack garage. Tonight, you're gonna go there and take this European's car to a mechanic who knows his way around these machines.
But...
He'll take a look at theirs and maybe improve ours. As soon as he's finished working on it, you'll take it back. It's important that the car is back in its place before anybody catches on. And don't even think about crashing it or getting caught by the cops.
But... I...
Are we clear?
Yes, boss.
If you pull it off, you'll of course get a share of the winnings. Now go. Ralph will tell you where and how.
Cześć, z tej strony Bryft. Witam w kolejnym odcinku z serii Mafia the City of Lost Heaven. Zamkniemy drzwi. Jak widzicie, mamy teraz jechać po wóz sportowy i go odebrać z parkingu, z garażu i pojechać do mechanika pewnego znajomego Ralfa, Ralfiego, który ten wóz ulepszy, czy pogorszy. Zobaczę, żeby obejrzeć nasz.
Hey, Ralphie, you got some news about this job?
Sure, Tommy. You need to go to the city racetrack and borrow that m-m-m-motor there. My f- friend B- B- Bobby works there. Go round back there and uh, along the w- way is the gate g- gatehouse. Tell Bobby that, that Ralph sent you, and Bobby'll take you to the car. It's already been agreed w- w- with him.
And then?
You have to take it to the auto service of my f- f- friend Luca Bertoni. It's in Newark under the Giuliani Bridge. He'll t- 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 take a look at it and, and tune it a little. And then you just take it back.
This should be easy enough.
But you you, you gotta get it done before one fifteen a m when the g- g- guard changes, so that nobody n- n- knows that somebody drove the motor in the night. There can't even be a scratch on it, and, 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 and try to avoid the cops. They, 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 they mustn't catch you.
Hmm. And how'll I get there?
No jak widzicie, mamy parę warunków, musimy być przed pierwszą piętnaście, nie możemy dać się złapać gliną, a także nie może być ani jednej ryzy na naszym samochodzie, więc trzeba będzie uważać. Od razu mówię, że ten odcinek będzie podzielony na dwie części, bo misja jest strasznie długa. I tak to by trwała z czterdzieści minut, a nie chcę was na śmierć zanudzać. No pokaż, co tutaj masz.
Well, I got something new in. Ain't no big thing to s- s- swipe one. Watch. You just stick a piece of w- w- wire in here and twist it a, a, a little, and you get inside where you gotta join these two wires.
Yeah, it shouldn't be a problem. Thanks, Ralphie.
Now, don't you go sparing the gas, Tom. <laughs>
Mamy nie oszczędzać silnika, okej. To jedziemy. Do Vincenzo nie idziemy po broń, bo w tej misji nie potrzeba. No to w drogę. Dobra. Czysta gra. Hm. Bardzo czysta. Okej. Mamy jechać tam przez jakieś works quarter, czyli dzielnicę dla robotników. Czasu jest dosyć dużo, więc spokojnie się wyrobię. Samochód ma całkiem niezłe przyspieszenie. Nie jest z tym źle. Już to jadę bez blokady. Nie chce mi się jechać tą sześćdziesiątką, bo to trochę za wolno.
Dobra. Muszę po- powiedzieć, że nagrywam to drugi raz, ponieważ za pierwszym przez y, dużą część odcinka, bo dopiero później się zauważyłem, że miałem mikrofon dosyć daleko i przez to po odszumieniu i tak dalej dziwnie było mnie słychać. Jakbym mówił przez, nie wiem, przez metalowy... Przez, jakbym sobie założył kosz, kosz na śmieci na łeb. No wiecie, o co mi chodzi. Taki stłumiony byłem. No i dlatego to nagrałem jeszcze raz. No i przy okazji utnę odcinek trochę wcześniej, bo wtedy trwał naprawdę za długo. Ten będzie trwał jakieś dwadzieścia minut. Mam nadzieję, że uda mi się wyrobić w dwadzieścia minut. Dobra. To wygląda poza miasto, musimy wyjechać. Samochodzik całkiem fajny, no. Ale jak za chwilę zobaczycie naszą maszynę, którą dostaniemy, no to naprawdę ogromna różnica. No i co? I znowu nie wiem, co gadać. Taka ta mafia już jest. Lost Heaven Racing Circuit. Czyli tor wyścigowy Lost Heaven. Lost Heaven to zagubiona niebiosa po angielsku, czy coś w tym stylu. Dzień dobry panu.
Evening. You must be Ralph's friend.
That's right.
Okay, we'll take your car.
Co my tu masz, panie? Masz tu coś ciekawego? Nic. Oczywiście zamyka. No, zamknięte. Przed nimi. No, wszystko ładnie otworzył. Wsiadaj, stary.
Go in and over to the garage.
Jedziemy. Tam jakiś tor wyścigowy. Ojej, ojej. Lakieru nie chcę rysować. Hm. Jakieś wybuchające beczki tutaj stoją. Samochodzik zaparkujemy, nie wiem, na przykład tu. Może być? Może.
Okay, we're here, buddy.
Come on, we haven't got a lot of time.
No nie mamy, to prawda. Za chwilę będzie pierwsza piętnaście i przyjdzie drugi strażnik. Otwieraj to. Nikogo tu nie ma, koleś, nie rozglądaj się tak. Czysto jest. Wow, niezła maszynka.
Okay, is that it?
Yeah, buddy, be real careful. There can't even be a scratch on it. And avoid the cops like the devil, 'cause this car will be real obvious.
That's right.
Prawda, prawda.
In about half an hour, the second guard will come. So you gotta be back by then, buddy. And be real careful. That car goes fast. Maybe it's the fastest car in the world. Who knows?
Wow.
Sure, Bobby, no problem. I'll take care of it in a half hour.
Najszybszy samochód na świecie, nieźle. Znaczy możliwe. A siada się z tej strony. Jakiś angielski samochód. Wow, fajny dźwięk silnika. Zarąbisty. Już jest, jedziemy setką, no. To jest coś. <laughs> Haha. sto trzydzieści. No i to się nazywa prawdziwy samochód. A nie jakieś Ford B. No i pięknie tutaj, ojej. Trawia strasznie traci się przyczepność. Ale tak jest okej. Dobra. sto pięćdziesiąt. Proszę państwa, proszę państwa. Myślę, że całkiem nieźle mu idzie. Temu samochodowi. Tej wyścigówce. Mam unikać glin, no ale nawet jak je spotkam, to będę mógł <laughs> uciec. Bo to jednak ma niezłe przyspieszenie. Okej. Teraz w prawo. Samochodów nie ma tutaj zbyt dużo na szczęście. Ruch uliczny jest zmniejszony, bo jest środek nocy. Chyba logiczne. Czasu mamy dużo. Zabawa jest przednia. Świetnie mi się nim kieruje. Ten dźwięk silnika, naprawdę. Super. Cudo.
Teraz pojadę tym... Tam to jest. Ojej, zwolniej, zwolniej, dobra. Hamulce też ma dobre, więc spokojnie. Nie muszę się martwić. Ojojojojoj. O kurde. A wiedziałem. Już go uszkodziłem, cholera. To chyba już ryskę zrobiłem. Ale się odklepię. Znaczy wyklepię. Tak to się mówi. Przez ten most przejeżdżam dlatego, że tutaj jest pewien easter egg. Mianowicie ten kolesia tu chce skoczyć. Są świadkowie, negocjatorzy. Ambulans jakiś przyjechał. Taki easter egg jakby co. Czym więcej rzeczy tak w grze, tym lepiej, bo to wiecie, urozmaica rozgrywkę zawsze. Ojej. Teraz tu... O, coś tracę. Ten samochód jest nadsterowny wręcz. I mam wjechać o tu. O Jezu.
Hey there. You're from Mister Salieri, right? I'm Lucas Bertoni.
Hi, I'm Tom. They say you can take the bite out of this monster.
I reckon so.
Well, you'd better get moving. We only have twenty-seven minutes left.
Hmm, that ain't much time. We'll see what could be done. You can hang out a while.
Hey, how's it going in there?
Just finished. You can go. Uh, but you're gonna have to hurry. It ain't gonna run as well as when you first brought it in.
Thanks. Mister Salieri appreciates your work.
Sure, give my regards to him. If he ever needs anything again, I'd be glad to help out. I'd bet on the same driver as him.
Dobra. O, teraz mamy pasek uszkodzeń odnowiony. To dobrze. Bardzo dobrze. Luke powiedział, że już nie będziemy tak dobrze przyspieszali. Czyli tam trochę coś pomajstrował. Czyli jednak nie ulepszymy swojego, tylko popsujemy wrogi samochód. Inną taktykę obrali. Nie wiem, byleby ten koleś wygrał. Ten nasz. No i będzie dobrze. A teraz <laughs> trzeba pojechać. Jak widzicie, skoczek jeszcze nie skoczył. Może sprawdzimy, ile maksymalnie ten samochód pojedzie, co? Do dwóch stów dociągnie? Wiem, że to jest głupie. O kurde. Dobra, teraz w prawo. Coś mi się zdaje, że uda mi się wyrobić przed dwudziestoma minutami, ale pewien nie jestem. Bo te cutscenki jednak trochę wydłużają odcinek, a czasami nawet znacznie. No ale to jest bardzo ważna część tej gry. To cutscenki głównie budują klimat, fabułę i tak dalej. Sama rozgrywka też, no ale wiadomo. Te przerywniki, dużo informacji, dużo rzeczy się dowiadujemy z nich. Dobra, teraz tędy. I jesteśmy w domciu. Czasu trochę zostało, spokojnie się wyrobię. To nie jest żaden problem. Dobra, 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 ostrożnie. Żeby jakiegoś fikołka nie zrobić. No widzicie, chwilę na trawie i od razu już tracę stabilność. No dobra. Okej, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Wybuchające beczki po raz kolejny. Piękne hamowanie. On był zaparkowany na odwrót, no ale mówi się trudno. To sobie ten pan go... Jak on miał Bobby? Tak Bobby przeparkuje.
So you pulled it off, buddy. And the car isn't even scratched.
Thanks, Bobby. It really was the fastest car in the world.
Sure is. We're lucky you managed it. I bet on the Don's car, too.
It seems everybody did.
I bet on it. So did almost everybody in my neighborhood.
I figure the driver's pretty important, too.
Sure. Well, I won't keep you. Good night.
Take care, Bobby.
Good night, good night.
Thanks for the help.
Dobra. I teraz wracać do baru Salieriego i wtedy skończę odcinek. No. Czyli samochodzik został przerobiony, nikt się o tym nie dowiedział, pomimo że walnąłem w jakiś tam... Co ja walnąłem w jakiś słup chyba, nie wiem. Już zapomniałem. W każdym razie tego nie widać, więc dobrze. Nikt się nie skapnie. Kandydat pana Dona wygra, no i wszyscy będą szczęśliwi. Teraz takie wolne, ślamazarne się wydaje w porównaniu do tamtego. Prawda. <laughs> Ledwo do setki dociągnął. Jest sto pięć. Mapy przecież nie ma. Taki odruch. Będę jechał polem. Dobra, po polu to jedzie ledwo sześćdziesiąt. Hm. No i seria z Mafii jakoś się powoli rozwija. To już jest piąty odcinek. Kolejny odcinek będzie się nazywał pięć jeden, czy tam jakoś tak. Ten będzie pięć zero, kolejny to będzie pięć jeden. Chyba tak to zrobię. Dowiecie się dlaczego w kolejnym odcinku. Dlaczego on będzie taki długi. Nie chcę tutaj nikomu spoilerować. Walnąłem silnikiem i teraz już to wolniej jedzie. Niestety. Kurde. Dobra, teraz będzie zupełnie wolno jechać. Ale dojadę, dojadę tam. Albo się poddam <laughs> i wezmę ten. Co innego? Nie, dobra. Uda mi się. <laughs> Tutaj wiadomo. Wystarczy jedno drobne walnięcie i od razu samochód jedzie dwa razy wolniej. No może nie przesadzam, nie dwa razy, no ale wiecie, teraz rozpędza się dużo, dużo wolniej. Przyspieszenie gwałtownie spadło. No ale Ralphie nam to naprawi. Ralphie, Ralphie jąkała. Dalej, złomie, dalej. Jeszcze parę dziesiąt metrów, sto metrów masz. Dajesz, ciągniesz malina, dwieście dziesięć. Albo dwadzieścia jeden, jak kto woli. Chyba ta druga forma jest poprawna. Dobra, czterdzieści pięć.
Okej, okej, jest pięknie. O, ogień się wypalił już. Dobra. Zaparkuję go pięknie tutaj, w tym miejscu. Ralfik się tym zajmie później. Spokojnie. No i w tym momencie zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to możecie dać łapkę w górę. Dziękuję za oglądanie. Mówił dla was Bryft. Cześć.